Szczęść Boże. Zbliża się Boże Narodzenie i w najbliższą niedzielę będziemy się cieszyć z tego powodu, a Ewangelia opowie nam o Janie Chrzcicielu. Już tydzień temu ojciec Mateusz mówił wam, że Jan Chrzciciel był głosem, który zapowiadał Pana Jezusa. Dzisiaj dowiemy się, co Jan Chrzciciel mówił. Przenieśmy się w naszej wyobraźni na pustynię. Jesteśmy w pobliżu rzeki Jordan, nad którą rosną drzewa i krzewy, ale kiedy odwracamy się od rzeki, widzimy skaliste wzgórza, piasek i pustkowie. W tym dzikim krajobrazie musimy teraz wyznaczyć drogę, którą przyjdzie Pan Jezus.
Na dzisiejsze zajęcia przygotujcie tackę, kolorowe kartki, bibułę, plastelinę, klej, nożyczki, ołówek, kolorowe pisaki, talerzyk i monetę 5-złotową, piasek, kamyki i gałązki.
Gdy Żydzi wysłali do świętego Jana Chrzciciela z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś, on wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Powiedzieli mu więc: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział: jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską.
Do niedzielnej Ewangelii wykonamy makietę. Jak powiedział ojciec, rzeka Jordan znajdowała się obok pustyni. Pasek niebieskiej bibuły zaginamy i rozciągamy obok tacki. Będzie to rzeka Jordan. Na brzegach wykonujemy z plasteliny drzewka. Nabijamy na kulki z plasteliny drzewka i układamy obok rzeki. Teraz wykonamy pustynię. Była ona piaszczysta i kamienista i robimy ją w ten sposób. Najpierw poukładamy kamienie. Tu będą wydmy.
Z kolorowego papieru, talerzyka i monety 5-złotowej oraz kleju i nożyczek wykonujemy postać, tak jak w poprzednich filmikach. Wykonaną postacią spróbujemy przejść przez pustynię prostą drogą i zobaczymy, czy jest to łatwe. Trochę droga nam się zasypuje. Musimy jeszcze raz powtórzyć. Jeszcze raz, bo tej drogi zupełnie nie widać. O, już mamy drogę, ale na drodze mamy przeszkodę. Mamy wielki kamień. Musimy kamień usunąć. I próbujemy iść dalej. Cały czas droga nam się zasypuje. Trudno zrobić prostą ścieżkę. O, przyszła burza piaskowa. Znowu zasypała nam całą drogę. Będziemy musieli od nowa robić. I znowu przechodzimy, próbujemy zrobić drogę, aby była równa, prosta i niezasypana. Jest to bardzo trudne. O, już mamy prawie drogę, ale znowu mamy na drodze wydmę z piasku. Znowu jest problem. I znowu nam drogę zasypało. I jak sami widzicie, jest to bardzo trudne, żeby na pustyni zrobić prostą drogę, którą można przejść. Po wielkich trudach udało nam się przygotować prostą drogę. I teraz możemy zaprosić Pana Jezusa.
Trudno było narysować drogę wśród piaszczystej pustyni? Myślę, że trochę trudno. Jeszcze trudniej przygotować taką prawdziwą drogę na przyjście Pana Jezusa, bo Pan Jezus nie chodzi dzisiaj po pustyni, tylko przychodzi do naszego serca. I w naszym sercu mogą się znaleźć skały i może się znaleźć piasek. Skały są wtedy, kiedy jesteśmy uparci. Rodzice, nauczyciele, ktoś inny mówi nam, co jest dobrego, co powinniśmy zrobić, a my zacinamy się i mówimy: nie zrobię, nie zrobię, nie zrobię. Wtedy jesteśmy twardzi jak skała, która dopiero musi być skruszona, żeby mogła na niej powstać droga. Podobnie piasek. Zaledwie zaczniemy robić drogę, piasek od razu zasypuje to miejsce i trzeba ciągle od nowa powtarzać, żeby droga powstała. Podobnie jest i z nami, kiedy jesteśmy leniwi, nam się nie chce, ledwo zaczniemy coś dobrego, od razu przerywamy i piasek tą naszą pracę zasypuje. Dopiero kiedy nauczymy się wytrwałości, powstanie piękna droga, którą Pan Jezus przyjdzie i będzie Boże Narodzenie.